A w naszym studiu kolejny gość, zapowiadany przeze mnie, Szczepan Wójcik, prezes Instytutu Gospodarki Rolnej i współorganizator dzisiejszego protestu rolników w Warszawie. Dobry wieczór, witam pana.
Dobry wieczór, witam.
No widzę, że słaby, słaby głos.
Bardzo przepraszam, dzisiaj bardzo dużo emocji na protestach. Trzeba było dużo krzyczeć, dużo mówić. Także no serdecznie
Na kogo pan chciałby najbardziej nakrzyczeć dzisiaj?
chyba na rządzących z Brukseli, ale też z Polski, że w niedostateczny sposób pomagają rolnikom, którzy są w dramatycznej sytuacji.
Ale pan minister Siekierski mówił przed momentem, że te rozmowy wymagają czasu, wymagają negocjacji, konkretnych rozwiązań. Nie da się tak od razu wszystkiego od ręki załatwić.
Panie redaktorze, rozmawiamy od miesiąca i póki co obiecywane nam są kolejne rozmowy. Rolnicy potrzebują konkretów, potrzebują wiedzieć, kiedy będą mogli zasiać, czy w ogóle będą mogli zasiać, czy mogą inwestować w swoje gospodarstwa, czy hodowla zwierząt nie zostanie zabroniona w tym przypadku, w których oni, w tym zakresie, w którym oni się zajmują. I tak naprawdę na czym stoją? Rolnicy potrzebują wiedzieć, na czym stoją i tego żądają i o to proszą rząd. Natomiast na tą chwilę żadnej deklaracji nie ma.
Pan był dzisiaj i na spotkaniu z panem marszałkiem Hołownią, i na spotkaniu w kancelarii premiera z panem ministrem Grabcem. Jak wyglądały te rozmowy?
Tak jest. Uprzejme i pełne miłych słów. Bardzo fajnie nas przyjął pan marszałek Hołownia. No ale cóż, no poza słowami i obietnicami, że zorganizujemy okrągły stół, no nic konkretnego nie padło. Więc kolejna deklaracja, że spotkamy się i znowu będziemy rozmawiali. A ja, tak jak powiedziałem, my potrzebujemy konkretów, nie rozmów. Rozmawiamy od miesiąca ponad.
Co to znaczy konkrety? Czego domagają się rolnicy? Czego wy tak naprawdę chcecie?
Z trzema postulatami dzisiaj przyjechaliśmy. Pierwszy postulat to odejście od szkodliwych zapisów Zielonego Ładu, które w sposób absolutnie destrukcyjny niszczy i traktuje rolnictwo polskie oraz europejskie. Drugi postulat to jest zablokowanie granic przed napływem, niekontrolowanym napływem produktów rolno-spożywczych spoza Unii Europejskiej oraz trzeci, ochrona produkcji zwierzęcej w kraju.
Pierwsza sprawa, Zielony Ład.
Tak.
Zielony Ład, pan minister Siekierski mówił, że jest wiele uwag. Udało się wiele rzeczy, z wielu rzeczy wycofać, nieracjonalnych. To pana zdaniem te ustępstwa są za małe?
Panie redaktorze, to nie są ustępstwa i nikt nie mówi o wycofaniu, tylko o zawieszeniu. To po prostu ktoś odroczył w czasie naszą egzekucję. To nie jest pomoc, to ja myślę, że to jest zabieg przed wyborami samorządowymi i myślę, że rolnicy dokładnie to wiedzą i nie dają się nabrać.
Ale czy pan nie przesadza trochę ze słowami? Ktoś odroczył naszą egzekucję? Sądzi pan, że Unia Europejska, że przywódcy wszystkich krajów Unii Europejskiej chcą, przepraszam, zabić, zajechać swoje rolnictwo?
Tak, dokładnie. No też jest to dla mnie nieracjonalne, ale jak inaczej nazwać chęć właśnie ograniczenia produkcji żywności w Europie. Przecież to jest atak na bezpieczeństwo żywnościowe.
A może chodzi o ochronę klimatu, o to, żeby tak naprawdę było nad czym pracować, uprawiać te rośliny, żeby nie było suszy.
A jednocześnie sprowadza się z krajów Mercosur wołowinę, podpisuje się kontrakty z innymi krajami, sprowadza się z Ukrainy zboże, sprowadza się na przykład niektóre produkty rolne z Chin. W taki sposób,
Mercosur, czyli Argentyna, Brazylia, tak?
dokładnie tak, Ameryka Południowa.
To jest już, rozumiem, umowa między Unią Europejską a tymi krajami.
Tak, umowa jest podpisana, no i na to nie może być zgody. Nie może być zgody na to, że zamyka się europejskie rolnictwo w zamian za wysyłkę samochodów czy też innych produktów z Europy, natomiast sprowadza się żywność niekontrolowaną z innych krajów.
A dlaczego pana zdaniem podpisana została taka umowa właśnie z krajami Ameryki Południowej? Czy tam mają lepszą jakościowo żywność?
No zdecydowanie nie. Żaden kraj na świecie nie ma i żadna grupa nie ma tak wyśrubowanych norm jak Unia Europejska. W Unii Europejskiej mamy standardy bardzo wysokie. Musimy spełniać ogromne wymagania odnośnie ochrony zwierząt czy też ochrony środowiska. W innych krajach tego nie ma. Niestety konsumenci będą musieli zapłacić za to być może zdrowiem, bo dzisiaj wiemy, co jemy, wiemy, że mamy żywność kontrolowaną, certyfikowaną. Natomiast jaka żywność do nas przyjeżdża z Ukrainy czy z krajów Mercosur, tego niestety nie wiemy.
To teraz sprawa ukraińskiego zboża i w ogóle wszystkich innych ukraińskich produktów. Rząd i minister rolnictwa mówią, że no nie da się wprowadzić z dnia na dzień embarga, bo to mogłoby się spotkać z retorsjami strony przeciwnej, czy też nie przeciwnej, tylko tej drugiej strony, tak? Mówię o Ukraińcach, że oni by wprowadzili tak naprawdę zakaz importu produktów z Polski. I wtedy byśmy stracili my, znaczy producenci polscy.
Kolejna rzecz, której się nie da. Nie da się wprowadzić, wyrzucić jakby szkodliwych zapisów Zielonego Ładu, nie da się zamknąć granic, nie da się bronić rynku europejskiego. Tak naprawdę, panie redaktorze, no mamy trochę dosyć tego, cały czas czegoś się nie da. Ja uważam, że potrzebne są twarde działania, mamy czym negocjować, my Ukraińcom pomagamy i chcemy pomagać, my nie jesteśmy przeciwko Ukrainie. Natomiast nie może być tak, że pomagamy Ukrainie, a tak naprawdę oligarchom ukraińskim kosztem polskich gospodarstw rolnych i polskich rolników.
Czyli to są tylko i wyłącznie zyski oligarchów? Chce pan powiedzieć, że prezydent Zełenski, że premier Szmyhal występują w interesie oligarchów ukraińskich?
Największe 10 gospodarstw na Ukrainie to są gospodarstwa zarejestrowane poza Ukrainą. Mamy takie gospodarstwa zarejestrowane na Cyprze, w krajach Beneluxu, gdzieś dalej. Najmniej pieniędzy tak naprawdę z podatków trafia do Ukrainy. To są wszystko wielkie gospodarstwa sięgające nawet ponad 800 tysięcy hektarów.
No i
My nie pomagamy zwykłym rolnikom.
uważa pan tak, że z dnia na dzień można wprowadzić embargo i to coś da?
Uważam, że potrzebne są twardsze rozmowy niż prowadzimy do tej pory.
Znaczy co, przepraszam, pan minister się Siekierski, pan minister Kołodziejczak są, przepraszam, miękcy?
Uważam, że bardziej zdecydowane działania są potrzebne. Przyjeżdża cały czas zboże z Ukrainy, cały czas polscy rolnicy bankrutują. Potrzebne są zdecydowane działania, żeby bronić polskich rolników. Oni są rządem, oni wymyślają. Polscy rolnicy tak naprawdę płacą za błędy nie swoje, bo to nie polscy rolnicy popełniają błędy, tylko odpowiadają za decyzje czy to Unii Europejskiej, czy polskiego rządu.
A jak wygląda teraz sytuacja z produktami ukraińskimi? Bo to jest nie tylko zboże, tak? To są też inne towary.
No oczywiście mamy cukier, mamy inne towary, które do nas napływają, ale głównym problemem jest właśnie zboże. Nie tylko zboże, ale tak jak powiedziałem, potrzebne są kontyngenty, potrzebne są cła odpowiednie, potrzebna jest rozmowa ze stroną ukraińską, która do tej pory no, chyba nie przynosi rezultatu.
A pan popiera te wszystkie takie bardzo radykalne formy protestu? Widzieliśmy wysypywanie zboża, wysypywanie kukurydzy?
Oczywiście, że nie, ale czy pan redaktor dziwi się tym biednym rolnikom, którzy codziennie muszą zamykać, nie wiem, swoje gospodarstwa, codziennie jakieś gospodarstwa się zamykają. To jest akt desperacji. Oczywiście to wygląda bardzo źle i żeby była jasność, my nie popieramy Rosji, my nie jesteśmy przeciwko Ukrainie, ale musimy przede wszystkim bronić polskiej racji stanu i polskiego rolnictwa.
No ale dzisiaj pojawiły się takie transparenty, chociażby jeden transparent. Napis był bardzo brzydki. Na jednym z banerów można było przeczytać: koniec gościny, niewdzięczne i tak dalej, i tak dalej.
No, takie sytuacje mogą się zdarzać, prowokacje też się zdarzają. My absolutnie i kategorycznie jako rolnicy odcinamy się od wszelakich haseł, które szkodzą sprawie, szkodzą nam, rolnikom. My chcemy realnej pomocy i współpracy z rządem. Nie jesteśmy, powtarzam raz jeszcze, przeciwko Ukrainie. My jesteśmy za tym, żebyśmy mogli hodować, pracować. My nie prosimy o dotacje. My chcemy w spokoju móc prowadzić swoje gospodarstwa.
I mówił pan jeszcze o trzecim postulacie.
Tak, jest to postulat mówiący o ochronie produkcji zwierzęcej w Polsce.
Czyli chodzi tak naprawdę o produkcję, którą pan się zajmuje, tak? Zwierzęta futerkowe.
Nie tylko. Moja rodzina się zajmuje produkcją, hodowlą zwierząt futerkowych, produkcją mleka, ale też mamy inne uprawy. Mówimy o wszelakiej hodowli zwierząt. Od futerkowych, poprzez drób, poprzez hodowlę bydła na mięso, też produkcję mleka. Wszystkie te hodowle są dzisiaj atakowane przez różnego rodzaju aktywistów, którzy za cel wzięli sobie likwidację tej hodowli. To są organizacje antyhodowlane i to oni są naszym przeciwnikiem. Oni również.
Ale ci aktywiści mówią, że tak naprawdę w tych waszych hodowlach te zwierzęta cierpią.
Panie
Że są zamęczane, że są paskudne warunki tam.
redaktorze, czy wśród tych organizacji widział pan chociaż jednego specjalistę z zakresu ochrony zwierząt, weterynarza? Nie, tam mamy ekologów, którzy są po filologii angielskiej, po języku polskim, matematycy. To nie są ludzie, którzy znają się na dobru zwierząt. W interesie każdego rolnika jest to, żeby jego hodowla była prowadzona w sposób dobry. Chociażby z jednego prostego powodu. Przecież my na tym zarabiamy pieniądze. Jeśli futro, skóra, mięso, mleko będzie niewłaściwej jakości, po prostu na tym stracimy. Jest to po prostu nieracjonalne, co jest tam zarzucane.
Panie dyrektorze, panie prezesie, co z tymi rozmowami? Bo minister Siekierski zapowiada, że we czwartek będzie zaproszenie dla was. Pan przyjdzie na te rozmowy z panem ministrem Siekierskim, z panem ministrem Kołodziejczakiem?
My oczywiście zawsze skorzystamy z zaproszenia na rozmowy, natomiast życzylibyśmy sobie tego, żeby z tych rozmów wreszcie coś zaczęło wynikać, bo już, tak jak powiedziałem wcześniej, rozmawiamy bardzo długo, natomiast brak jest konkretów. Kolejne zaproszenie na kolejne rozmowy, teraz przydałyby się konkrety.
To i jeszcze jedno pytanie. Co jeśli nie uda się w ciągu kilku dni osiągnąć porozumienia? Co planujecie na przyszły tydzień?
6 marca już są zapowiedziane kolejne protesty w Warszawie. Rolnicy już organizują się na drogach, dalej będą blokowane przejścia graniczne. My nie chcemy tak.
Czyli nie będzie tu żadnych przerw w protestach?
Nie, oczywiście, że nie. My walczymy o swoje życie, o swoje gospodarstwa i nie może być przerwy. Jeśli rządzący zobaczą, że ustajemy, być może oni też ustaną. A to nie o to chodzi. Chodzi o wypracowanie kompromisu i chodzi o to, żebyśmy, powtarzam raz jeszcze, mogli prowadzić swoje gospodarstwo.
Czyli można spodziewać się, że ta forma protestu będzie jeszcze bardziej radykalna? Możemy zobaczyć takie obrazki niedługo w Warszawie, jak widzieliśmy wczoraj w Brukseli?
Bardzo bym nie chciał do tego dopuścić, ale emocje naprawdę sięgają zenitu. Rolnicy są zdesperowani. Niczego nie można wykluczyć, ale chciałbym, żeby te protesty przebiegały w sposób pokojowy. Natomiast jak będzie wyglądało, to tak naprawdę piłka jest dzisiaj po stronie rządu.
Piłka jest po stronie rządu, ale to wy decydujecie o charakterze protestów. Czy w weekend na przykład można spodziewać się blokad na takich drogach szybkiego ruchu, na autostradach? Będzie powtórka z blokady Świecka czy Barwinku?
My decydujemy o charakterze blokad, ale to rządzący decydują, czy te blokady w ogóle będą i czy będziemy wychodzili na granicę. Jeśli będzie na ulicy, tak samo. Jeśli będzie potrzeba, będziemy blokowali do skutku. Świecko miało być blokowane przez 30 dni. My chcieliśmy ustąpić, żeby transportowcy mogli pracować. Blokowaliśmy tylko przez 24 godziny. Natomiast jeśli rozmowy nie przyniosą skutku, będziemy blokować tak długo, jak długo będzie trzeba. Miesiąc, może dłużej.
Czy może trwać blokada non-stop do osiągnięcia waszych postulatów?
Może trwać non-stop. Przejścia graniczne na wschodzie pomiędzy Polską a Ukrainą blokowane są od wielu, wielu, wielu tygodni.
Ale to sparaliżujecie w ten sposób ruch w Polsce i między naszymi krajami.
Ale to powiedziałem, teraz ruch należy.
I sympatie mogą się odwrócić od was.
Dlatego nie chcemy przeszkadzać, tylko mieszkańcy miast muszą wiedzieć. My nie walczymy tylko o siebie, my walczymy, a może przede wszystkim o mieszkańców miast, czyli o konsumentów. Jeśli nie będzie nas, rolników, nie będzie też nic na sklepowych półkach. Rolnik poradzi sobie bez mieszkańca wsi, bez mieszkańca miasta. Natomiast mieszkaniec miasta będzie miał problem bez rolnika. My chcemy pomocy i wsparcia mieszkańców miast. Natomiast czy protesty będą się odbywały? Czekamy na konkretne decyzje, na konkretne ruchy i obyśmy nie musieli wychodzić na ulicę. Miejsce rolnika jest na gospodarstwie, nie na ulicy, ale jeśli będzie trzeba, tam też będziemy.
To jeszcze ostatnia sprawa. Czy to prawda, że jest blisko rozłamu wśród protestujących? Bo pojawiły się takie informacje, pan Stanisław Anders ze Związku Zawodowego Solidarność Rolników Indywidualnych mówi, że są przecieki, że część organizacji przygotowała jakieś porozumienie I chce je przekazać. To Oszukana Wieś, OPZZ i jakiś instytut, który zajmuje się zwierzętami futerkowymi. To pewno o pana chodzi.
To jest oczywiście nieprawda, nie było żadnego porozumienia, były postulaty. Ja bym proponował rozdzielić postulaty od porozumienia. Jeśli zostaną spełnione postulaty, być może podpiszemy porozumienie, ale tylko wtedy.
Szczepan Wójcik, prezes Instytutu Gospodarki Rolnej, współorganizator dzisiejszego protestu. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję serdecznie.